Siemanko kochani, w dzisiejszym odcinku dzisiaj pokażę wam, jak zrobić takiego kotka, który w środku jakby się otwiera i ma takie zęby. Zobaczcie. Macie tak. Jak zrobić kotka, albo może możemy zrobić coś innego. Także zrobiłam to już sama dzisiaj. Em, pokażę wam. Już jak rysować, to nie będę wam pokazywać. Możecie sobie rysować uszka i buzię. Dobra. Więc tak. Bierzecie kartkę. O tak, jak macie ją. Później składacie o tak, żeby da się było ją tak pociągnąć. Czyli jakoś w takim stylu. Zobaczcie. Czyli okej, okay. Mamy teraz takie otwierane. To musi być otwierane, żeby było widać taką buźkę. Okej. Mamy takie coś, mamy. Mm. Teraz po prostu sobie rysujecie. Czekaj, pokażę do kamery. Robicie taki tutaj okrąg. Tu.
Haker, haker, haker zabrał, ale nie mnie.
Co? Ja mówię, co się odwala. Ale to jest kłamca, nie? Ja musiałem do niego zadania Stąd
No. Naprawdę?
Wstydź się! Wstydź się! Czemu uciekasz?
No skończony mnie to i no.
Ej, No właśnie,
Dobra, zobacz. Zrobiłam taką buźkę, tu uszka. I teraz mamy takie coś. Otwieracie. Jakby dokończać. Dwie plasteliny. Robicie tutaj tak. Żeby właśnie było tak jak tutaj. Była obramówka tu. Żeby był cały kotek. To robię teraz na szybko.
Jak? A czemu nie można wejść kostkę?
A w środku, uwaga,
To można podlecieć, nie, nie potrzebuję.
Tak wygląda. W ogóle coś działa, jakby nie...
rysujecie taki kwadracik, taką jakby buźkę.
Muszę ci powiedzieć.
Robicie języczek.
No,
Tu taki. No. A następnie rysujecie na przykład
Ale haker, czemu na...
rybkę, bo koty jedzą rybkę, nie?
O kurde, co? Tak się da?
No, tak. Rysujecie sobie rybkę, a następnie robicie sobie, możecie sobie zrobić ząbki.
Muszę bezpiecznie.
O, macie zęby. A teraz zobaczcie. Wkładacie znowu tak jak było, o, tak jak tu.
Ja nie wytrzymam zaraz. Najgorsze, co on mógł zrobić, naprawdę.
Macie kotka, ciągniecie i jest z rybą.
Jeszcze gorsze ten...
No. Ogólnie ja to zrobiłam noob versus hacker. To jest to, co zrobiłam tak powoli, normalnie, a to na szybko. Napiszcie w komentarzu, napiszcie w komentarzu, które jest z was ładniejsze.
Tak mówisz?
Te po prawej, czy te po lewej, czy te po prawej. A teraz ja się z wami żegnam. Pa, pa!
Ej, dobra.